Czy wciąż rozpamiętujesz to, co wydarzyło Ci się kiedyś? Czy mimo, że Twoje życie odbywa się dzień po dniu, godzina po godzinie, to Ty ciągle myślami jesteś w przeszłości? Żałujesz, że kiedyś czegoś nie powiedziałeś, czegoś nie zrobiłeś, zbankrutowałeś, dałeś się oszukać, dałeś się zdradzić? Czy wciąż jesteś w analizowaniu trudnych wydarzeń z przeszłości? To Ci powiem jedno, to Ci już nic nie da. Przeszłość trzeba zrozumieć, zamknąć, wybaczyć i iść dalej, bo tylko z przodu masz możliwość naprawdę zrobić coś ze swoim życiem. A jeśli każdy dzień przeznaczasz na to, żeby żałować, cierpieć, to tak naprawdę nie żyjesz. Jeśli mówię do Ciebie, to przemyśl to sobie i zacznij badać swoje myśli, na czym tak naprawdę się skupiasz i czy jesteś już gotowy na to, żeby iść do przodu z nowymi kodami podświadomości, uwolniony, rozliczony z przeszłością. Daj znać w komentarzu, jak u Ciebie wygląda rozrachunek z przeszłością.